Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, cena złota spada, cena srebra spada, tyle że w Stanach Zjednoczonych, a nie u nas w Polsce. Zapraszam Was więc na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Tak jak wspomniałem ostatnio, mamy sezon urlopowy, więc filmy pojawiają się troszeczkę rzadziej. Niemniej jednak bardzo Wam dziękuję za to, że odwiedzacie, że komentujecie. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, nie ominą Was kolejne materiały, które dla Was przygotowuję. Tak jak powiedziałem na wstępie, mamy w tej chwili bardzo ciekawą sytuację, tak? Jeżeli śledzicie kanały angielskojęzyczne, głównie amerykańskie, dotyczące srebra, złota, no to wszyscy mówią o tym, że mamy te osoby, które kupują z myślą takiego trzymania tych metali długoterminowego, mówią o tym, że mamy promocję, że jest dobry czas na kupno, tak, bardzo mocny spadek ceny. Natomiast dla nas, z racji tego, że cena złota i srebra wyceniana jest w dolarze, a para złotówka do dolara w tej chwili wygląda w ten sposób, że nie wiem, czy złotówka się osłabiła, czy dolar się umocnił. Napiszcie mi tutaj w komentarzu, jak to wygląda. Nie chcę się podejmować oceny. Wynika z tego jednak to, że pomimo tego, że mamy spadek ceny srebra czy też złota w ujęciu dolarowym, no to w złotówkach my za niego dalej płacimy tyle samo, co płaciliśmy mniej więcej miesiąc temu. W przypadku srebra cena uncji waha się w granicach 90 zł. Natomiast jeżeli chcemy kupić srebrne monety bulionowe gdzieś u dealerów, no to tutaj też niewiele się zmieniło. Premium gdzieś w granicach pomiędzy 25, 30, 35%, a nawet 40% już widziałem. Natomiast trzeba do tego dołożyć jeszcze jedną rzecz. Mamy w tej chwili, słuchajcie, sezon wakacyjny. Sezon wakacyjny, jak rozmawiałem z różnymi sprzedawcami ostatnio, charakteryzuje się tym, że mniej osób jest zainteresowane zakupem monet różnego rodzaju. To, co leży w tej chwili przed Wami tutaj, wy widzicie na ekranie, ja to mam przed sobą na tacce, takie drobne zakupy, które właśnie do mojego zbioru ostatnio trafiły. Przyznaję szczerze, że mamy tutaj dwa rodzaje monet, tak? Zacznijmy od tych, które są po lewej stronie. Słuchajcie, 5 franków, Francja siewczyni. Bardzo, powiedziałbym, pospolita moneta. Wiele tego jest na rynku. Mamy tutaj 12 gramów, srebro próby 835. Ja jakoś specjalnie na te monety nie poluję, natomiast jak się trafią w dobrej cenie, no to decyduję się na ich zakup. No i tak dokładnie się stało tym razem. Słuchajcie, spot plus bodajże 2% za kilka takich monetek udało mi się nabyć, więc wydaje mi się, że do zbioru troszeczkę srebra trafiło. Myślę, że jeszcze z miesiąc, dwa miesiące temu dostanie takiej oferty byłoby trudne, no ze względu na to, na większe zainteresowanie, ale tłumaczę sobie to tym, że raz, że mamy spadek cen metali i wszyscy, no, mamy tutaj ten mechanizm psychologiczny, który zawsze działa, czyli w momencie, gdy ceny metali czy też innych aktywów spadają, ludzie ich nie kupują, bo boją się, że dalej będzie to spadało, to jest raz, a dwa, że mamy okres wakacyjny, tak jak wspomniałem, widać to wyraźnie mniejsze zainteresowanie, czy też na aukcjach, czy na giełdzie.
Więc troszeczkę takiego bardzo taniego sreberka w postaci monet obiegowych tutaj trafiło do mojego zbioru. I druga kategoria monet, tutaj mamy po prawej stronie piękne, błyszczące. Cecha wspólna tych monet to to, że jest to srebro próby 925. Słuchajcie, ja Wam w poprzednich materiałach pokazywałem kilka bardzo ładnych monet brytyjskich, monet o nominale jedna korona, które udało mi się dołożyć do zbioru. Była tam Wiktoria, był Edward, był Jerzy. Natomiast chciałem dołożyć do tego zbioru jeszcze, no, obecnie panującą Elżbietę, tak? No i zacząłem szukać, jak właśnie wyglądają monety z Elżbietą, no, monet takich typowo obiegowych, jak te, które Wam wcześniej pokazywałem, no oczywiście już nie ma, natomiast trafiłem na monety kolekcjonerskie czy też okolicznościowe. I przyznaję szczerze, że wcześniej jakoś specjalnie tego rynku nie sprawdzałem, natomiast okazuje się, że monet właśnie o nominale jedna korona z wizerunkiem Elżbiety II jest na rynku mnóstwo. Przypomnę tylko, że jedna korona to 28,28 grama i srebro próby 925, czyli to są dokładnie te parametry, co nasze polskie 20-złotówki, tak zwane lustrzanki. Jeżeli zaczniecie szukać, rozglądać się za tymi monetami, no to monety z wyspy Man, czy monety z jakichś wysp dla nas egzotycznych, no ale myślę, że w okresie urlopowym jak najbardziej kilka takich monet egzotycznych również może się tutaj pojawić. Znajdziecie tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Ja powiem szczerze, nie jestem specjalnie zwolennikiem tych monet, no z prostego powodu. No to są pewnego rodzaju wynalazki, one są bite zazwyczaj w dużych nakładach, choć nie zawsze. No i jakieś specjalne zainteresowanie, jakiegoś specjalnego zainteresowania tymi monetami na rynku nie ma. Natomiast powiem szczerze, podobnie jak w przypadku tych monet tutaj pięciofrankowych, jeżeli uda się taką monetę gdzieś złapać w miarę blisko ceny giełdowej srebra, no to myślę, że jest to dobry zakup. No i słuchajcie, te monety, które tutaj mam, te dwie, za tą tutaj mamy wyspę Man, za tą zapłaciłem troszeczkę więcej, kupiłem ją troszeczkę, można powiedzieć, wcześniej. Tutaj mamy wyścig derby, Wyspa Man, tak to wygląda. Ta moneta ma dosyć niski nakład, bo to jest tylko 35 tysięcy. Natomiast słuchajcie, za te dwie monety, ze względu na to, że też mają jakieś upalcowania, jakieś drobne ryski, zapłaciłem mniej więcej spot plus 15%, czyli wyszły mnie zdecydowanie taniej niż monety bulionowe. A mamy tutaj, słuchajcie, Wyspa Świętej Heleny. To są dwie monety wybite z okazji 25-lecia koronacji Elżbiety II. I tutaj mamy święta Helena. I tutaj, słuchajcie, nie podejmuję się przeczytania. Tristan da Caucha. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Dajcie mi znać w komentarzu, czy dobrze, czy źle przeczytałem. Natomiast bardzo fajne monetki, kupione w dobrej cenie. Dokładam tutaj do zbioru właśnie monet o nominale jedna korona. No i słuchajcie, jeżeli ktoś chciałby teraz w tym momencie, bo takie komentarze się bardzo często pojawiały już tu u mnie na kanale, że jednak czyste srebro to czyste srebro i najlepiej jest właśnie kupować srebro w czystej próby, czyli 3 dziewiątki albo 4 dziewiątki. I mam tutaj na sam koniec taką perełkę, monetę, na którą już od dosyć dawna polowałem. Słuchajcie, mamy tutaj jedna onza, czyli jest to meksykańska bulionówka. Tutaj mamy rocznik 1979 i to jest jedna uncja czystego srebra, natomiast jest to również srebro próby 925, czyli tutaj dokładnie waga tej monety to waga jest i na wizerunku, ale chciałem powiedzieć, że moneta waży, dokładnie muszę zerknąć do ściągi, 33,63, średnica 41 mm, fajny, duży kawałek srebra. No i jest to 925. Słuchajcie, ta moneta już kosztuje zdecydowanie więcej niż monety bulionowe. Natomiast chodziła mi po głowie od dłuższego czasu, natomiast no nie mogłem znaleźć jakiejś monety właśnie w ładnym stanie. Ta, przyznaję szczerze, jest naprawdę ładna. No i cieszę się niezmiernie, że właśnie w moim zbiorze wylądowała. Nakład tej monety, no jest to moneta typowo bulionowa. Nakład tej monety to lekko ponad 4,5 miliona. Natomiast na aukcjach monety te już osiągają ceny w okolicach 200 zł. Ja dałem troszeczkę mniej za tą monetę. Więc taki zakup właśnie w srebrze, również próby 925 do mojego zbioru ostatnio trafił. Więc jak widzicie, zakupy nie są jakoś specjalnie bogate, natomiast myślę, że na okres wakacyjny jak na razie wystarczy. No i tak jak powiedziałem na wstępie, mamy bardzo ciekawą sytuację. Dolar bardzo drogi, srebro czy też złoto bardzo tanie, ale w ujęciu dolarowym, nie złotówkowym. Natomiast jeżeli dołożymy do tego taki sezon wakacyjny, wiążący się z tym, że mamy mniejsze zainteresowanie, no to myślę, że w tej chwili będziecie w stanie znaleźć jakieś ciekawe oferty, jeżeli mówimy o takim srebrze obiegowym, no ze względu na to, że jest w tej chwili po prostu mniejsze zainteresowanie na rynku. Dobrze, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie. Przede wszystkim, co myślicie o tej monecie meksykańskiej, bo ja powiem szczerze, że jestem z niej naprawdę bardzo zadowolony. Nie mam tutaj akurat do porównania Libertata. Libertat wydaje mi się, że jest jeszcze ładniejszy, natomiast ta z tą wagą również prezentuje się świetnie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam Was na kolejne filmy. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek. Dzięki, cześć i do zobaczenia.